Witam serdecznie, kanał Prawem Na Lewo. Dzisiaj wtorek, środek tygodnia, czyli odcinek, którego celowo nie siliłem się na jakiś górnolotny tytuł, po prostu Setunia. Setunia, drodzy Państwo, dlatego, że wytrzymaliście Państwo ze mną rok. Mam nadzieję, że będzie o wiele, wiele więcej i dłużej. W tym odcinku odpowiem Państwu na kilka pytań, które pojawiały się w komentarzach, ale zanim do tego przejdziemy, mam wrażenie, że to, co powolutku się tworzy, czyli ten ruch przeciwko patologii firm windykacyjnych, zaczyna być w jakimś zakresie coraz bardziej sformalizowany. Odchodzi się tylko i wyłącznie od tego, aby obśmiać windykację, a zaczyna się działać w ramach i w granicach prawa, co jest bardzo istotne i, i chwalebne. Zresztą najprostszy przykład. I to, myślę, bardzo cenna informacja. Akcja Windykacja znowu działa. Tak więc linki do kanału są jak najbardziej i w opisie mojego kanału. Warto poszukiwać i oby kanał jak najszybciej znowu rósł w siłę. Natomiast co znamienne, na tym kanale pierwszy odcinek jest odcinkiem wybitnie krótkim, ale w sposób skuteczny pokazujący, jak kulturalnie podziękować za rozmowę, której nie powinniśmy prowadzić.
Poproszę o datę urodzenia w celu weryfikacji. Dzwonię z grupy Kruk S A.
A ja bym prosił, żeby pani zerkła na stronę Urzędu Ochrony Danych Osobowych, gdzie są wyraźne wytyczne dla e, obywateli, aby nie podawać żadnych danych przez telefon. A ja się w stu procentach dostosuję do tego, o czym e, informuje Urząd Ochrony Danych Osobowych.
Dobrze, zaznaczam pana decyzję. Dziękuję. Do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia.
I w tym zakresie to tyle. Setka to również tak naprawdę czas podsumowań, których oczywiście nie chciałbym robić, natomiast muszę siłą rzeczy nawiązać do pierwszego odcinka, gdzie od strony technicznej co mogłem, że tak powiem, zepsuć, to, to zepsułem, dlatego i problemy z jakością dźwięku, obrazu i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście odcinka nie mam zamiaru usuwać, ponieważ pokazuję, jak tak na, w, w rzeczywistości ten kanał się zmienia, rozwija się. To, że się rozwija, to w tym bardzo duża zasługa Państwa. Natomiast myślę, że warto pewne elementy przypomnieć. Kanał powstał w celu walki z patologią zwin- związaną z windykacją. Nigdy nie zostało powiedziane, że zasadnych zobowiązań nie należy spłacać, bo Jest ta słynna rzymska zasada pacta sunt servanda, umów należy dotrzymywać. Ale to nie znaczy po drugiej stronie, że mamy dać się kroić firmom windykacyjnym. Czyli dług wyciągnięty znikąd, czy też dochodzony wbrew pewnym zasadom prawa. Jedną z tych zasad jest między innymi instytucja przedawnienia. Ona wynika z tego, że na pewnym etapie ustawodawca dopuścił, że mogą zniknąć dokumenty, może być trudność z, czy to z wiarygodnością, może to było złe słowo, ale może być, nie możemy nikogo zmuszać do tego, aby przez trzydzieści lat y, trzymał dokumenty w danej sprawie. Stąd te okresy przedawnienia. E, trzy, czasem sześcioletnie. To w jakimś zakresie stawia pewność obrotu gospodarczego ponad zasadą umów należy dotrzymywać. Raczej wierzyciel, który w przeciągu trzech lat nie usiłował dochodzić swojego zobowiązania, a, y, czy też porozmawiać ze swoim dłużnikiem, powinien zdać sobie sprawę z tego, że nie jest ideą prawa hodowanie odsetek, nie jest ideą prawa przypomnienie sobie za kilkanaście lat o tym, że ktoś był komuś coś winny, dlatego że to będzie przypominało tego staruszka, który w sześćdziesiątą rocznicę ślubu pobił swoją żonę, mówi, bo jemu się przypomniało, że jak brali ten ślub, to ona nie była dziewicą. No po tylu latach to może już nie do końca o to chodzi i dokładnie ta sama idea przyświeca, jeżeli chodzi na przykład o przedawnienie. Stąd efekt jest taki, że kanał nigdy by nie powstał, gdyby wierzyciele w celu dochodzenia swoich zobowiązań stosowali się do przepisów prawa i przede wszystkim nie mielibyśmy sytuacji, w której tak wiele zobowiązań jest, można powiedzieć, sfabrykowanych. Próbuje się doszukiwać elementów związanych z tym, że na przykład firmy telekomunikacyjne w niektórych wypadkach miały bałagan u siebie w dokumentacji, co doprowadziło do tego, że powstały sztuczne długi, pakiety długów nabywane przez firmy windykacyjne. Okazuje się, że zazwyczaj to jest coś bardzo miałkiego, gdzie można powiedzieć, tak jak w domu. Wyrzucam śmieci, właduję wszystko do worka. W międzyczasie prowadzę oczywiście segregację. Przyjeżdża firma i je odbiera. Tylko że na rynku finansowym ta wiarygodność powinna być na trochę innym poziomie. Ale czego spodziewać się po bankach czy firmach ubezpieczeniowych, czy też telekomach, a zwłaszcza po windykacji. Nie oczekujmy od nich tego, że próbując nas strzyc, będą stosowali metody etyczne, bo jak widać, co wielokrotnie zostało wykazane, etyka działania czy etyka biznesu to jest tylko i wyłącznie w przypadku firm windykacyjnych kodeks na papierze i na tym sprawa się kończy. Zapomina się o tym, że to, czego zabrania, czy też to, czego nie zabrania prawo, powinno zabraniać elementarne poczucie wstydu. I pozwolę sobie jeszcze wrócić do tego, o czym wspomniałem w pierwszym odcinku, czy też odcinek zerowy. Skąd wziął się pomysł? Pomysł został tak naprawdę podrzucony przez dwie osoby, których w tamtym czasie nie znałem, a które wskazały, myślę, właściwą i słuszną drogę. Czyli kanał Teraz Ja Mówię i właśnie Akcja Windykacji. To, co na mnie wywarło największy, czy największe wrażenie, to był jeden element. Kanały znikały z, z YouTube. Dlaczego? Bo były niewygodne, a prawda boli. Zresztą odkrycie prawdy doprowadziło do tego, że kończąc studia w dwa tysiące siódmym roku na Uniwersytecie Śląskim, poszedłem do pracy w tych szumnie rozumianych finansach. W jakimś zakresie te, y, sposób działania firmy od środka przez te kilka lat poznałem. Powód odejścia był bardzo prosty. Nie godziłem się na to, aby co innego mówić swoim pracownikom, co innego klientom, a co innego wymagała firma. No przecież można by było zwariować, a ja już do zbyt normalnych <laughs> ludzi nie należę, więc bez przesady. Poszedłem yy, z finansów, przeszedłem do, do przemysłu, spółki z ograniczoną odpowiedzialnością prowadzone w takiej czy, czy w innej formie, na takich czy innych stanowiskach. To dla samego kanału już jest bez znaczenia, natomiast to, co jest bardzo istotne, miałem okazję być zarówno po stronie wierzyciela, jak i po stronie dłużnika. Opierając się na tym, co szumnie nazywamy prawo, nigdy jako wierzyciel nie zdecydowałbym się na sprzedaż wierzytelności. Łatwiej, biorąc odpowiedzialność za zobowiązanie, bo to nie jest tak, że ta odpowiedzialność spoczywa tylko na dłużniku, zdecydowanie korzystniejszym rozwiązaniem było zawarcie ugody z dłużnikiem, ale mówimy wyraźnie o długu zasadnym.
Czyli mówimy o tym, do czego windykacja jeszcze przez wiele, wiele lat w tym kraju nie dorośnie. I oczywiście odpowiadając, przechodząc do tych pytań, które narosły, nie zawsze ze strony państwa, czasami ze strony troli windykacyjnych. Pozdrawiam serdecznie. Tak, przypomnę jeszcze raz. Nie jestem ani adwokatem, ani radcą prawnym. Z drugiej strony nie mam nikogo nad sobą, żadnej korporacji. W związku z powyższym mogę przekazywać informacje w sposób taki, jak uważam za słuszny i jak Państwo jesteście w stanie odebrać. Stąd czasem jest to język, którego nie powstydziłby się, no, w dzisiejszych czasach byśmy powiedzieli Don Orleone, prawda?
Żeby te kurwy odczuły po kościach. Kurwa tak tych skunksów wykopcimy, że hej. No ja już tracę kurwa siły, to kurwa to bokiem wychodzi.
Medialnie bardzo nagłaśniane i jedno co mogę powiedzieć, jako premier nie, ale jako minister kultury mielibyśmy ciekawie w tym kraju. Tak więc to jest jeden element. Drugi element tej układanki jest taki, że doświadczenie z finansów, z przemysłu pozwala bardziej racjonalnie patrzeć na kwestie zobowiązań, kwestie łamania prawa. A najgorsze w tym wszystkim jest jedno. Jeżeli człowiek wie, że coś powinno wyglądać zupełnie inaczej i nagle się okazuje, że to inaczej, co innego jest w przepisach, co innego życie. No niestety tak poukładany świat. Kolejny element, czy też pytanie, które się pojawiło, skąd pomysły? No, <laughs> drodzy Państwo, te pomysły to tak naprawdę to są Państwa pomysły, Państwa sugestie pojawiające się w komentarzach i wierzę, że ich będzie jak najwięcej. Z góry przepraszam, jeżeli z któregoś pomysłu nie skorzystam, bo nieodpowiedni czas, a czasem są to sytuacje zupełnie inne. Czasem jest to kwestia tego, że do tematu sam muszę dorosnąć. Można mówić językiem wręcz takim jak na uczelni, prawda? Tylko czy to przyniesie właściwy skutek? O ile prawo jest tym elementem, który spaja całe życie społeczne, to nie znaczy, że powinniśmy go traktować jako coś, co jest na wybitnym piedestale i mówić językiem niezrozumiałym. Przecież prawo jest dla nas. A w takim razie rozmowy o prawie muszą być prowadzone w sposób dla wszystkich zrozumiały. Czasem mało elegancki. Chociaż uważam, że Elegancka kurtyzana będzie zawsze bardziej elegancka niż y, osoba, która nie zadba o siebie, że tak to nazwiemy. I wreszcie, drodzy Państwo, aby to nie było, że setny odcinek, coś tam powiedziałem na tym koniec. Z okazji setnego odcinka obiecałem Państwu niespodziankę. I tą niespodzianką jest, czy też strona na Facebooku, Ryjbuku, zwał jak zwał. Zapraszam do polubienia, ale również patrzę w przyszłość. Gdyby się zdarzyło, że kanał Prawem na Lewo będzie bardzo, zbyt niewygodny dla YouTube, to zawsze na tej stronie na Facebooku znajdzie się informacja, gdzie kanał się odbudowuje. Bo problem z odbudową kanału, kanału pojawił się zarówno u Teraz Ja Mówię, jak i już dwukrotnie u Akcja Windykacja. W związku z powyższym, jak mówił Włodzimierz Ilicz Lenin, ufaj, ale sprawdzaj. Co prawda nie ufam akurat tego typu platformie, natomiast zawsze warto mieć dodatkowe, dodatkowe źródło informacji, czy też z Facebookiem będzie o tyle łatwiej, że prościej będzie wymienić myśli odnośnie tego, co powinno się znaleźć na kanale, co ewentualnie powinno zostać w jakimś zakresie zmienione. Również ktoś mógłby powiedzieć, że kanał o takiej tematyce, czyli trochę prawa, trochę patologii, może być kanałem, gdzie idea się wyczerpie. Prawo jest bardzo szerokie. A znając firmę windykacyjną, jeszcze wielokrotnie nas tak zaskoczą i dostarczą tylu tematów, że z całą pewnością nie będziemy się nudzić. Tak więc, drodzy Państwo, za mną oczywiście jest informacja odnośnie strony na Facebooku. Wtorek, aby nie przynudzać, to możemy powiedzieć na tyle, a z drugiej strony dziękuję Państwu bardzo, że jesteście. Zapraszam do komentarzy. Proszę o subskrypcję, łapki w górę, no i oczywiście podrzucanie pomysłów. Dziękuję bardzo, pozdrawiam i do piątku, piąteczku, piątunia.